Cześć, to znowu ja, WydziergAnna, czyli Ania. Na tym filmiku pokażę Wam, jak redukuje się liczba oczek w rzędzie na przykładzie amigurumi. Jest to bardzo przydatna technika, nie tylko w technice tworzenia zabawek, ale też przy innych projektach, na przykład dziewiarskich. Mamy tutaj e, robótkę, którą zaczęłam. Jest to robótka e, przykładowa e, z, według wzoru Rachel H. z Little Yarn Friends, um, dzięki której, dzięki uprzejmości której mogłam wykorzystać ten wzór w swoim poście na temat czytania wzorów anglojęzycznych. Zachęcam Was do odwiedzenia mojego bloga wydzierganna kropka p l i przeczytania tego posta, jeżeli jesteście zainteresowani poszukiwaniem wzorów w internecie. Żeby nie przedłużać. Półsłupek łączony bądź redukcja. Brzmi jak czarna magia, natomiast nie jest to wcale takie straszne, jak zwykle. Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Aby zrobić półsłupek łączony, należy wbić się w oczko i wyciągnąć nić zupełnie jak do zwykłego półsłupka. Mamy w ten sposób, kurczę, znowu uciekło mi. Zatem jeszcze raz. Aby zrobić półsłupek łączony, należy wbić się w pierwsze oczko naszej robótki, wyciągnąć nić zupełnie jak do półsłupka, tworząc dwie pętle na szydełku. Różnica polega na tym, że zamiast przeciągnąć te pętle przez dwie, wbijamy się po prostu w kolejne oczko, ponownie nawijamy nić, wyciągamy ją i mamy trzy pętle na szydełku. Dopiero teraz nawijam nić i przeciągam je przez wszystkie pętle, które miałam na szydełku, czyli trzy. Robi się tak nie tylko z dwoma półsłupkami, można robić również z większą liczbą, trzema czy czterema. Natomiast trzeba wtedy pamiętać o tym, żeby wykonywać te półsłupki bardzo ściśle, żeby nie zostały nam dziury w robótce. Ponieważ według wzoru ja powinnam zrobić Co drugie oczko zwykły półsłupek, do tego się będę trzymać. I tak do końca rundy, aż będę miała pożądaną liczbę oczek. Mhm. Tak oto zaczyna mi się formować tutaj taka mała kulka.